Sześć Senatu Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie z dnia dwudziestego pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie nadania tytułu doktora honoris causa ojcu Federico Lombardiemu. Na podstawie paragrafu dwudziestego siódmego ustępu drugiego punktu siódmego litery A oraz paragrafu dwieście dwudziestego dziewiątego ustępu szóstego Statutu Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Na podstawie wniosku Rady Wydziału Teologicznego po zapoznaniu się z recenzjami Senat postanawia nadać tytuł doktora honoris causa ojcu Federico Lombardiemu. Uznając wkład laureata w rozwój komunikacji wiary i budowania mostów między chrześcijaństwem i światem, Senat pragnie w ten sposób uhonorować wieloletniego współpracownika trzech papieży, świętego Jana Pawła drugiego, Benedykta szesnastego i Franciszka, piastującego ważne stanowiska dyrektora Radia Watykańskiego, Watykańskiego Ośrodka Telewizyjnego oraz Biura Prasowego Stolicy Apostolskiej. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisał rektor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, ksiądz profesor doktor habilitowany Stanisław Dziekoński.
Proszę.